28 szczytów Korony Gór Polskich. Dziś kolejny odcinek z naszej górskiej przygody. Przed nami Lubomir oraz Mogielica. Na Lubomirze trafimy na wyjątkowe miejsce. Obserwatorium astronomiczne ukryte pośród lasów. A na Mogielicy gubimy szlak i lądujemy poza wyznaczoną trasą.
Zgubiliśmy się, albo jest tak słabo oznaczony, ale no nie ma szans, żeby teraz już zawrócić. Idziemy ciągle w górę.
Czy uda nam się znaleźć właściwą drogę? Przekonajcie się o tym sami.
Witamy z majówki.
W dniu dzisiejszym wchodzimy na szczyt Lubomir. Przyjechaliśmy tutaj pod schronisko i w tym miejscu będziemy startować.
Nie, no nie pod schronisko.
Pierwszy szczyt 904 metry, czas, już Wam mówię, 2 godziny 40, 330 metrów przewyższenia, 8,5 kilometra.
Czyli będzie po prostu spacerek.
Dokładnie.
Musimy zrobić,
Lubomir i Mogielica, która jest troszeczkę wyższa niż tutaj. Dobra, lecimy. Śmieszna dosyć sytuacja, dlatego że jest darmowy parking, <laughs> a facet woła i prosi, żeby u niego zaparkować, żeby miał za co żyć, jak to powiedział, <laughs> ale facet biega za tymi samochodami, to dosyć śmiesznie wygląda.
żeby miał za co żyć, jak to powiedział.
Jeżeli ktoś by chciał przyjechać sobie tutaj na weekend, to będą zrobione typowo 3 szczyty, które można zrobić weekendowo.
Dwa robimy dzisiaj, jutro robimy jeden dłuższy i zmieniamy lokalizację. Subskrybujcie nasz kanał, obserwujcie Trip Onion, łapka w górę.
Na Żuliksa.
Mamy właśnie jedno spostrzeżenie, że ten szlak tutaj na Lubomirze jest średnio oznaczony. Na drzewach nie widać żadnych namalowań. Tu jest czerwone.
Poczekaj, tu jest jakiś szlak. Czarnym.
A tam też jest czarny, niżej. Może zielony i czarny.
Nie, no to nie jest czarny.
Jest czarny.
Gdzie masz tutaj czarny? To jest drzewo.
Aha. No nie ma czarnego, to się tylko wydaje. Pławda.
Nie wiem, zobaczymy.
Jest, mamy to. Droga odnaleziona. Jest czerwony, czarny, zielony. Czyli miałam rację, tam im po prostu farby brakło.
No tak, farby im tam brakło na to. No ale dobra, to możemy iść. Na Lubomirze jest obserwatorium. Można sobie poobserwować gwiazdy, ale problem polega na tym, mamy 9 dni, a chcemy zrobić 8 szczytów łącznie. <laughs>
Trzymajcie kciuki za nasze nogi.
Dokładnie, bo <laughs> dopiero co zaczynamy, więc nie wiemy, jak to będzie. Dzisiaj czeka nas łącznie prawie 20 km. Jutro chyba z kilkanaście kilometrów. Pojutrze mamy dzień przerwy, po czym będziemy mieli prawie 30 km. Jedną trasą zrobimy w jednym miejscu.
Hehehe.
<laughs> Tak, widzicie, jak się cieszy. Dobra, odbijamy w prawo.
Czarny na prawo.
Ogólnie nie jest jakoś super ciepło, bo jest jakieś 12-13 stopni, dlatego czapka, ale nadal krótkie spodenki. Nie wiadomo, czy do góry, czy na dół. Oznaczeń nie ma, ale idziemy na górę zobaczyć. No i mamy serio zagwózdkę. No,
Tutaj coś jest.
nie, no to na pewno nie. Chyba musimy zejść na dół. Okej, czyli na dole jednak. Czyli tam na rozwidleniu dolną częścią, nie do góry. Nie wiem, ile kilometrów łącznie nas czeka na tej majówce, ale będziemy nawet jechali w okolicy Kielc. Więc kilometrażowo myślę, że przebijemy 100 kilometrów na spokojnie. Przewidziane są 2 dni na odpoczynek. Może zrobimy też coś ciekawego w Pieninach, w Bieszczadach. Zobaczymy jakiś rower może. Zobaczymy, jak z czasem, jak z siłami będzie. Kurwa. Ogólnie robi się wąsko mega i dosyć dziwnie. Jakby zanikała w ogóle ta ścieżka i był mały strumyk, ale tam chyba wyżej już jest, tak? Ogólnie śliskawo dzisiaj jest. Lecimy. Pyszczyś! Proszę Państwa, jesteśmy chyba już na szczycie. Tak, dokładnie. To jest to obserwatorium.
Jest sobota, więc jest otwarte, ale jednak się nie zdecydujemy na wejście. Nie to nawet, że czas, bo pewnie by się wyrobili.
Tylko my lubimy oglądać. Fajnie by było zobaczyć coś wieczorem, pooglądać sobie gwiazdy. A tak w ciągu dnia to co?
Ja oglądam moją gwiazdę.
A to kogo? Marunę? Nie Marunę.
Maniura.
Ale jest obserwacja słońca są.
Maniura.
No, Maniurę. No ale właśnie tak jak tutaj pan powiedział, obserwować słońce sobie można. Przyjedziemy tutaj kiedyś. Jak się dzieci doczekamy.
Albo gdzie indziej. <laughs> O, jak się dzieci doczekały, to tu przyjedziemy. A jak się czeka na dzieci? Że się doczekać nie możemy?
Trzeba się najpierw na nie zdecydować.
A, okej. Wchodzi się tu w sobotę, niedzielę o pełnej godzinie. Cena biletu dwie dyszki. Dorosły, dzieciak dyszka. No niestety my się nie wyrobimy z czasem, bo dzisiaj musimy drugi szczyt zrobić. A też my dzisiaj dopiero z Wrocławia wyjechaliśmy o godzinie 7. Gdybym wiedział, to byśmy pewnie godzinę wcześniej wstali i byśmy zrobili to. Ale tak to niestety. Noclegi mamy zabukowane i nie możemy już tego pozmieniać. Więc lecimy teraz w dół. Troszeczkę inną trasą. Tą czarną już nie wracamy. To w ogóle chyba nikt tam nie wchodzi. Wszyscy wchodzą tą czerwoną i schodzą.
Wracając ze szczytu, zajrzeliśmy jeszcze do schroniska. Można tam coś zjeść w dobrej cenie, albo nawet kupić zestaw na ognisko z kiełbaskami. Po krótkim odpoczynku zeszliśmy na parking. Zjedliśmy szybki posiłek i ruszyliśmy dalej, w stronę Mogielicy. Dojeżdżając do Mogielicy, kierowaliśmy się na parking i zaufaliśmy mapie. Ta jednak wyznaczyła nam trasę, która okazała się naprawdę ciekawym przeżyciem.
Okej. Więc proszę Państwa, Mogielica i trasa na nią wygląda dosyć ciekawie.
Wąsko.
Pod góry.
I zakręcasz.
Z głównej. Ta. O kurwa.
Na jedynce musimy prawie że jechać. A jedziemy na parking, który pokazuje nam, jak na Mogielicę dojść.
Dasz radę, maleńki.
Jedynka musi iść.
Ale zżyłowany będzie.
Żeby tylko przetrwał. Bez łańcuchów to ani rusz tutaj. Widoczki ładne.
Wracamy kawałeczek, bo nie ma jakby drogi, droga się kończy, więc się cofamy kawałek i jakoś chyba dojedziemy. O Jezu, ale dostanie dzisiaj w dupę.
Terenowe nasze auto. A parking jest gdzieś tutaj.
Dobra, jest tutaj parking. A, wow, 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 jesteśmy w domu, trochę jak terenówką byśmy normalnie tu jechali. Auto terenowe.
No.
Mati poszedł na zwiadki zobaczyć i zaraz zobaczymy. Co, czyżby to było do tej drogi niżej?
Tak, no.
Jest nadzieja, że podjedziemy bliżej. Pytanie, jaka tam jest droga, pewnie nie gorsza niż już jechaliśmy. Czyżby u nas się odpaliło lenistwo, że nie chcemy tyle iść spacerem?
Nie, to nie chodzi o to, że spacerkiem nie iść. Tylko to będziemy szli trasą po lesie taką, a nie wiem, jak po prostu z czasem, no, się wyrobimy. Wolę spędzić trochę więcej czasu do góry, a nie z lenistwa, no.
Ogólnie finalnie dotarliśmy. Będziemy wracać trochę inną trasą i sprawdzimy, ale podejrzewamy, że jest lepsza niż tą, którą nas przekierowało. Tutaj też ładna polanka, zobaczcie. O, i są leżaczki, można sobie pochillować. Ogólnie sprawdzałam, rowerki tutaj sobie możecie wypożyczyć do 2 godzin za 20 zł, do 4 godzin za 30, a na cały dzień za 40, więc myślę, że te za 40 na cały dzień jest dobrą opcją, żeby sobie pośmigać, aczkolwiek nie wiem, czy to jest jakoś dużo trasek w tych okolicach. Dodatkowo można sobie dobrać kask i jeszcze były jakieś inne akcesoria. Już nie pamiętam jakie. Tutaj będziecie mieć z boku rozpiskę taką, no, będziecie mieć tutaj rozpiskę, więc możecie sobie rzucić okiem. A my dreptamy. Mati walczy. Znaleźliśmy trasę. Ogólnie coś tam dzisiaj nawigacja nie sprzyja.
Jest chyba po raz pierwszy szlak w ogóle trochę inaczej oznaczony. Czerwonego takiego zwykłego, tylko jest pod kątem. Zaraz wam pokażemy.
I skos.
Dobra, no to wybieramy tą dłuższą wersję. Przez obóz partyzancki Wilka. Przyjdziemy. Jest godzina 45. Tą zieloną trasą prosto jakbyśmy szli, no to wyszłoby 2 godziny w tej z powrotem. Tak to mamy 3 godzinkę dłużej. Wybieramy trochę tą dłuższą trasę, żeby sobie przejść dookoła. Zobaczymy, czy nie popełniłem błędu idąc tutaj, bo trochę tak zagmatwane to jest. Tak mi się jakoś, nie wiem.
A co ci podpowiada intuicja?
Intuicja, żeby iść tu. Zazwyczaj działa, ale zazwyczaj. Ogólnie widać, że to mało uczęszczane ścieżki są. Nie tak jak na głównych miejscach, gdzie jest dużo turystów. Bo na tej trasie, co dzisiaj idziemy teraz, spotkaliśmy dwie dziewczyny schodzące. Pewnie większość idzie tą trasą zieloną, bo te trasy są dosyć mocno zarośnięte, słabo ogólnie oznaczone. Jak na ścieżkę dydaktyczną, no to za wiele tutaj nie ma. A jest tutaj dużo wody, strumyków.
O kurwa, nie wchodź tu. Utkniesz.
No trzeba przyznać, że jest grubo. Wodniście. Spływa tutaj wszystko. Jak utknęłaś? Przecież idziesz. Buty <laughs> będą upierdzielone. Jak nie wiem co.
Znowu mogliśmy założyć inne buty.
No ja mam już upierdzielone.
A ty już jesteś, w górę masz brudną, mokrą.
No. Bo jak ty się zatrzymałaś, to ja wpadłem do wody. Wtedy.
Nie lubię takich tras.
No z wczorajszych deszczy, które były. Po prostu spływa nadal woda. Jak widzicie. No dobra. Tu bokiem się da trochę przejść. No i zaczął się stromy odcinek. No, trzeba przyznać, że stromiaszczo. Na kamerze to wygląda, jak Klaudia by szła ścieżką. Sobie tam o. No to trzeba brać pod uwagę, że robiąc koronę, poznajemy Polskę. Zwłaszcza jej południe i rejony. Ale widoków, tak jak na przykład byśmy weszli, nie wiem, w Tatry, na Śnieżkę, Czy gdzieś tam już wyżej troszeczkę. No tutaj często jesteśmy po prostu w lasach, idziemy pod górkę. Trochę nam brakuje widoków w takich miejscach. Głównie Klaudia jest niezadowolona. A ja jej powiem, że ja też no wolałbym oczywiście z widokami śmigać jakimiś super non-stop. Ale po koronie przyjdzie czas na wyższe szczyty jeszcze z pięknymi widokami na 100%. Wyszliśmy na taką drogę i teraz żadnego oznaczenia. Zero. Prawdopodobnie mamy iść tutaj, gdzie idzie Klaudia. Ale co z tego, jak tutaj nawet na początku powinno być gdzieś to postawiony słupek, a my teraz musimy wejść kawałek po stromej ścieżce, zobaczyć, czy tam w ogóle jest znaczek. Czy to tutaj, czy nie. Przejdźmy jeszcze kawałek i zobaczmy. No idziemy, ale do jakichś 300 metrów żadnego znaku kompletnie. Najwyżej będziemy robić nadprogramowe metry. Zobaczymy dalej. Mam przeczucie, że idziemy nie do niebieskiej, żółtej trasy, ale że dojdziemy tą stroną do zielonej. Zobaczymy, czy dobrze kminie, czy nie, bo nie ma kompletnie nic. Ciekawa przygoda. Ahoj. Nie schodzimy w dół. To najważniejsze. Idziemy szlakiem białym. Zgubiliśmy się, albo jest tak słabo oznaczony, ale no nie ma szans, żeby teraz już zawrócić. Idziemy ciągle w górę. Zobaczymy, gdzieś na pewno wyjdziemy, no. Zacznę się martwić, <laughs> jak będziemy szli w dół. Czołówkę mamy, byle dotrzeć potem do hotelu i się wyspać. Prowadzi w górę. Wygląda jak normalna ścieżka.
Się zastanawiam, czy ludziom nie chyba było szkoda na farbę i tutaj korektorem malują kółka. Może to jest nasza trasa biała.
Mam nadzieję, że nas doprowadzę.
Nie jest jeszcze zarośnięta jakoś tak bardzo, więc nie jest to jakiś duży problem. O, zielony szlak. <laughs> Dobra, proszę Państwa, wytyczyliśmy sobie nową ścieżkę.
Czyli generalnie jak się tu wybieracie, idźcie zielony.
Nie, no można spróbować. No my tam zgałganiliśmy przy tej drodze, bo poszliśmy prosto tam, a moim zdaniem trzeba było po prostu iść drogą, ale no nie było tam żadnego oznaczenia. Pewnie był kawałek dalej gdzieś wzdłuż drogi, ale przynajmniej było ciekawe <laughs> trochę. No, ja się zacząłem dobrze bawić. Ty irytujesz, ja dobrze się bawię. Ja lubię takie zawsze gdzieś się zgubić. Mniej więcej orientację w terenie mam. Szliśmy pod górę, racjonalnie.
Jak ja bym tu była sama, to ja bym tam utknęła w tym.
Dałabyś sobie jakoś radę. Jesteśmy już blisko. Zostało naprawdę niewiele. No to jeszcze z 30 metrów. Max i ścieżka okaże się być dobra, którą wybraliśmy. Biała. I dotarliśmy. Państwo, Mogielica i jest pieczątka. Ajajaj.
Za słabo tuż zebrany.
Tu jest tuż.
Proszę.
Zobaczymy, jak wyjdzie z drugą. Nie wyszło też do końca. Przykro mi.
Dobra.
Przykro mi.
Jest jak jest.
To jakiś taki fajny olbrzym był, no ale niestety. To była pieczątka jest. To proszę Państwa, idziemy wejść na wieżę, zobaczyć widoki jakie są. Jesteśmy już chyba tutaj sami w ogóle. Chyba że może ktoś jest do góry. Ale ściągnij raki podczas burzy. Ach, dziękuję. Mam nadzieję, że też mówiliście na zdrowie.
Uuu, widoczki ładne dosyć. W dniu dzisiejszym dwa szczyty zaliczone. Ale jeszcze teraz do hotelu musimy dojechać. Zejść z góry, dojechać godzinę. Ach. Siema. Siema. Idziemy na drugą stronę zobaczyć, co tam się dzieje. Proszę Państwa, na drugą stronę idziemy do żony. O, proszę bardzo. Tu jest żona. Jak tam żona?
Czesiek.
Zobaczysz, zobacz.
Ładnie.
Ładne widoczki.
Ładny widok.
No właśnie.
Warto się zgubić i jeść przez ten las, tak? Dla takich widoków.
Mówi, że było warto.
Teraz mogę powiedzieć, że tak. Tam, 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 tam daleko są Tatry. Panorama przepiękna.
No.
Pewnie tego nie widzicie, ale możecie sobie wyobrazić, że jest ładnie.